Tą helkę, Bela.
Weź. Tylko weź okej, i ją wziąć ty, a nie tam lecieć na dach, żeby ci ją rozjebali.
Hel... Helkę masz tutaj po lewo, bierz ją. I po prostu jak Ogi weźmie kartę, to, to podleć po niego i, i przylecie. No ja tu spróbuję oczyścić. Bo już mi tu jakiś kutas leciał.
No już jestem sobie na dole. O, zucha jeszcze mam, torbę pieniędzy. Kurwa, ja tu zaraz rzut będę miał, kurwa, po zejściu na dół, tylko piwnicy.
Czekam za wami. Macie tutaj, no w miarę czysto, nikogo nie ma. Także
Kartę mam, dobra, idę.
Masz?
No. Nie stram kurwa.
Zabiorę cię właśnie tam, gdzie słońce dla nas wschodzi.
Nie leć na tym tym, żeby kurwa...
mamy zrzut.
Ej, ja spadłem przypadkowo.
Mamy zrzut
Łap!
Bliżej, bliżej!
jakby to.
Bliżej! Kurwa, spadłem, ja pierdolę.
A z wody?
No nie wiem. Ja pierdolę. I to się upsu...
Jeden u was wylądował.
Kurwa, tu w wodzie są.
Koleś, płyń, płyń, bo koleś idzie. Płyń, płyń.
Aha, zdążę, dobra, myślałem, że strefa, mówię, kurwa. Ale jaja. Ale jaja, panie Ferdku, zaraz się uduszę, kurwa, pod wodą.
To wy tu helką przylecieliście?
Nie patrzyłem na ten kurwa wskaźnik.
Wy tu przylecieliście helką, czy jak?
Nie, bo on wyskoczył.
No, Bela tak, ja płynę.
Wyskoczył.
Kurwa, jaka przeprawa z tą kartą.
Ogi, Ogi, jak do ciebie mówić? Ty mi powiedz.
Ogień, no.
Proszę. A, no, no, no dobra. Nie, bo myślałem, że jakoś oficjalniej czy coś.
Nie.
Nie.
Specjalista jest?
Ta, jest, jest,
Macie?
No był,
leży.
Jest.
jest. Kurwa, nie to chciałem wziąć, chuj.
On to the next game. O.
I'm a patch here. Jeszcze maska by mi się
Ja
Podchodzę na mięto już.
przydała.
muszę po B S P.
U mnie jest jeden gdzieś. Przy armatach. Po kewach.
Gdzie wy go tam lejecie?
Na zrzucie tu się klepią.
O, powaliłem dwóch.
Ładnie, Bela.
Mama by była dumna. Gdzieś tu był, gdzie, gdzie ten drugi?
O!
Gdzieś tutaj był drugi zrzut. Gdzie ten... O, jest.
Lądują cały czas na, na tym kontrolu. Ja pierdolę. Czemu tak ścina?
Leci.
Gdzie?
Znowu leży.
Nie. Kamza, jakby ktoś potrzebował. Zaraz tam walnę na lot. Leci na lot. Na kontrol. Leży. Mam cię, kurwa, psie.
Firtex, ja bym ci pomógł, ale... Ale się boję.
Eee.
<laughs>
Ra... Wiesz co, radzę se. Także... Masz go, Bela?
Przyszedł. Jest tutaj. Tutaj!
To zabij.
Kurwa, że sobie snajperki nie wziąłem teraz w momencie.
Masz go?
Nie, gonię go. Leży, mam go.
O.
Ty no, ale odjeb.
No wal ten nalot śmieszny. No nie, jak mnie wyczaili, ty.
Kurwa, Bela, co? Bela, co ty masz za celownik?
E, Monolityczny jakiś tam, nie wiem, jakiś taki.
Jak się nie ruszasz, to to chyba... No, no właśnie, zdążyłem zauważyć. Jak się nie ruszasz, to żaden problem, żeby cię zabić.
Co tu się kurwa dzieje?
Znaczy on jest spoko, bo widać go przez smoki. Ale też ma swoje wady.
No, ja wiem.
Są tam.
Ja pierdolę. Czwórkę podjeżdżają, nic się zrobić nie da. No nic nie mogę zrobić. W czwórkę mnie kurwy podjeżdżają. Pierdolone.
Dobra, idę na tą tą.
Mamy między platformówkę włączoną, czy nie?
Nie.
Dziwne.
No, tutaj też są.
Nalot, nalot, nalot. Ja pierdolę.
To jest chore, nie mogę nigdzie kurwa wylądować.
No ja też nie mogłem właśnie. Ja myślałem zaraz w pizdę.
To ja, to ja, to ja, sorry, sorry.
Olgi, uważaj, to jest czwórka.
Mam B S P jak coś.
O, ja stąd spierdalam, stary. O, u mnie jest czwórka.
No. Tylko idę tutaj obok na ten budynek.
Ja pierdolę, mina.
Co mi nie pomoże?
Druga mina. O jest, o jest, trzech w jednym rogu pokampionych. Kto tak gra? No przysięgam.
Kurwa, ile bydła. O kurwa, to spadła. Chciałem udać, żeby poszedł kogoś kupić tutaj. Gdzie on jest? Co to, nie mogę skoczyć to? Co to kurwa za broń?
Co to jest? No, to się tak rusza, no przysięgam. Przecież to jest chore. No, no jeszcze lepiej. No, fajnie. Ja pierdolę, no czemu takie ścinki są? Nie rozumiem. Ja pierdolę.
Nie, kurwa.
No nie muszę...
Nie pierdol, że on to ugra. Tego po prawo zabij, bo się podnosi. Jest!
Weź, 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 weź! Weź, kurwa, weź, weź, weź.
<laughs> I co?
Nic, kurwa, nic.
<laughs> Od nowy to, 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 za, to nie to co B R dla mnie, kurwa, mówię. B, od nowe to wygram prawie zawsze. <laughs>
Ty pewnie peczo, ty pewnie peczo teraz.
No, ale się musieli wkurwić. <laughs>
Ta.
Ja bym wyszedł już, a tak to mi się chce jeszcze grać. <laughs>